Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i to będzie losowanie paska od Pirana. Tutaj jest film z giveawayem. Jeżeli śledzicie mój kanał, to na pewno na niego trafiliście. Oprócz tego, jeżeli kliknęliście w ten dzwoneczek, który tu gdzieś jest, to dostaliście powiadomienie. Skopiujemy sobie ten link do tego filmu. <coughs> Ale zanim przejdziemy do losowania, to teraz nie wiem, tu czy tu gdzieś tam wam się wyświetli aukcja Allegro, nie chcę zaśmiecać tym, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to mam kilka rzeczy, latarkę, koła. Zresztą zapraszam do aukcji Allegro. Tu są te moje aukcje. A jeżeli ktoś już śledzi mojego Facebooka albo jest w grupie, to na pewno gdzieś ten film już był u niego wyświetlony. Jak widzicie, mam film z łukiem. On już też jest gotowy i w momencie, w którym będziecie oglądać, na pewno będzie już na grupie, a może już na Facebooku, a może już będzie na YouTubie. Taka jest kolejność z reguły. Wrzucam najpierw na grupę, potem na Facebooka, a na samym końcu udostępniam na YouTubie. Ok, mamy pasek od Pirana, to jest ten pasek. Oprócz paska mam tu parę rzeczy, dorzucę osobie, która wygra do paska. Mam kartę survivalową, kupowałem ostatnio spodnie, dostałem w gratisie, więc dostaniesz jeszcze kartę survivalową. I mam jakąś taką latarkę, którą dostałem z prepper sklepu. Jak się to mówi, używać jej nie będę, sprzedać tego się nie da, a komuś się może przyda, więc tobie się może przyda, więc to będzie taki zestaw. Okej, jeszcze jedna rzecz. Osoba, która wygra, obojętnie, wejdziemy sobie tutaj, bo na moim kanale nie mogę tego pokazać. Wejdziesz sobie na mój profil, klikniesz informację, wyślij wiadomość i tutaj piszesz: cześć, wygrałem, to ja. Musi być ten sam nick, który po prostu będzie wybrany komentarz. I paczkę na terenie Polski wyślę kurierem za free. Będzie trzeba mi podać adres, imię, nazwisko i numer telefonu dla kuriera osoby, która będzie w domu. Ok. Mamy tutaj ten program, co zawsze, nie wiem, chyba większość osób go używa. Zaloadujemy sobie komentarze. Ładują się. Mamy 306 komentarzy. Random pick winner. Dawicio, jeden koment. Nie wiem, co napisać. No, nie wiedziałeś, co napisać, ale wiedziałeś, jak wygrać pasek. Pasek jest twój, tak jak powiedziałem, czekam na właśnie jakiś odzew od ciebie. A was wszystkich zapraszam na grupę, na Facebooka, jeżeli jeszcze nie jesteście. I dziś premiera filmu z łukiem sprężynowym. To chyba wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.